Możecie spokojnie zamienić dowolnym słodzidłem. Możecie to... Możecie... Witam Was niezwykle jesiennie. U nas w kuchni mnóstwo dyni i to ona dzisiaj rozporządza tym przepisem, a będzie to ciasto z dyni. Bardzo proste i niesamowicie pyszne. Zaczynamy. Mąka razowa. Szklanka. W jednej misce mieszam tylko suche składniki. Cukier trzcinowy. Możecie go swobodnie zamienić ksylitolem, erytrytolem, miodem, syropem klonowym lub cukrem kokosowym. Ciach. Szczypta soli, bo tam, gdzie słodkie, tam i słone. Proszek do pieczenia i soda. I tutaj wytłumaczę Wam, dlaczego używam właśnie tych dwóch spulchniaczy, wyrastaczy dla ciasta. A więc soda powoduje, że ciasto rośnie na samym początku, od razu. To jest ciężkie ciasto, więc one potrzebuje cały czas wysokości. A proszek do pieczenia podtrzymuje ten stan. Dynia kocha się z cynamonem, więc i ta przyprawa trafia do mojej suchej mieszanki. Pamiętajcie, aby piekarnik nastawić już do temperatury stu osiemdziesięciu stopni. Mieszam te składniki i odstawiam na bok. W tym sezonie rozkochałam się w tym pomarańczowym warzywie. Możecie na przykład spróbować też moich gofrów wegańskich. Dynię połączę z jajkami oraz z olejem. Wszystko muszę dobrze wymieszać. Odstawiam miskę z mokrymi składnikami na bok i przygotuję dodatki. Muszę te ciasto nafaszerować. U mnie to będzie dzisiaj żurawina, orzechy włoskie. Możecie spokojnie użyć na przykład pestek dyni lub dowolnych innych orzechów. Orzechy nieco posiekam. I gorzka czekolada. Oczywiście możecie te wszystkie składniki pominąć albo wzbogacić, nafaszerować ciasto z czymkolwiek chcecie. I teraz muszę wszystko ze sobą wymieszać. Poza sezonem na dynię możecie zastąpić puree, w tym przepisie akurat, ugotowanym batatem lub bananem. Dodaję moje dodatki od serca i całość ponownie wymieszam, tylko do połączenia składników. Ciasto przelewam do przygotowanej blaszki. U mnie ma ona wielkość dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów. I na sam koniec obficie posypię orzechami i płatkami migdałów.
Na razie wygląda tak, ale zaraz pięknie wyrośnie, bo wkładam je do piekarnika nagrzanego na czterdzieści czterdzieści pięć minut i będę kontrolowała stopień jego upieczenia poprzez patyczek. Kiedy będzie suchy, to znaczy, że ciasto jest już gotowe. Jesteście ze mną? To ten moment, na który czekaliście. Zaraz rozkroimy te cudo dyniowe. Ta-da! Ciasto pokroję w kostkę. Chcę, żeby przypominało batony. Teraz zapraszam Was bliżej. Pewnie jesteście ciekawi, jak ono wyrosło. Ja też zawsze boję się tego momentu, ale ręczę za powodzenie. Szybko przełożę ciasto na blaszkę, a Wy w tym momencie zasubskrybujcie nasz kanał, aby tej jesieni być na bieżąco z takimi przepisami. Napiszcie w komentarzu, co możemy dla Was zrobić. Oczywiście w kuchni. Idę podzielić się z moją ekipą, a Wy udostępnijcie ten przepis. Dodajcie go do playlisty jesiennej. Pa!